Do filmu trzeba dokończyć kosiarkę. Kosz zgubiłem jeden. No, trawa to już za niedługo do koszenia. O, razem z rurą odpadł. Muszę to poskładać. Wszystko. Zobaczmy, jak odpali. Całkiem nieźle. Naprawdę całkiem nieźle. Kurde, kopci troszkę. Ale to jest dym jak z gaźnika. Jak paliwo nie spalane. Oj, tego to chcę, żeby to dodawanie obrotów przestało. Okej, żeby to naprawić, tu brakuje takiej sprężynki. Ja już to otworzę, pokażę, o co mi chodzi. Znaczy to jest jeden, może być jeden z wielu powodów, ale wydaje mi się, że tego na pewno tutaj nie ma, a powinno być. To się nazywa po angielsku surging idle. Kurde. No i trzeba ściągnąć znowu całe to. Ale to jest porąbane. No muszę, bo muszę mieć dojście do gaźnika. Nic, ściągnę całą pokrywę. Tu ma być założona jeszcze jedna sprężynka na tym tu. I ona idzie chyba na tym drążku w ogóle jest do tego. Ale odpalmy ją, jeszcze chciałem coś zobaczyć. Tylko muszę olej zabrać.
Na najniższych obrotach nie dodaje coś, tylko na wyższych. Ale i tak ma za niskie obroty. Znowu ssanie mu trzeba? O, ciśnienie zrobiło. Olej wyrzuciło. Patrzcie, dopiero nagrywałem w poprzednim filmie, znowu u żony w aucie, auto, to jest, no nie wiem, jak może być tak zrypane auto. Chyba jakiś ciulowy egzemplarz się trafił. Też przepustnicę wziąłem i te sensory tutaj, o, VVT się nazywają. Też wziąłem do ultrasonika. Widziałem, że górne o-ringi poszły na tych sensorach. Jest błąd, auto gaśnie. W kółko jedno i to samo. Dwa razy już wymieniałem te sensory. Przepustnicę też już czyściłem, teraz czyszczę drugi raz. Dobra, a my idziemy do kosiarki. Z kosiarką, moi mili, to jest tak. Sorry, bo mam tutaj taki rozpierdziel, bo jeszcze motor przy okazji robię i tak cały czas coś. Kupiłem sobie Tak, zaraz wam pokażę. Kupiłem nową cewkę, bo widziałem, że u jednego gościa kopcił, bo miał za słabą iskrę, bo wszystko było zardzewiałe. To doczyszczę, koło zamachowe, i kupiłem nową cewkę, bo stara jest tak zardzewiała. Porozchodziły się te tutaj. To się porozchodziło, pordzewiało, w środku pordzewiało. W poprzednim filmie ktoś oglądał, to widział, bo do ultrasonika wrzucałem. Także kupiłem nową cewkę i nowy, oryginalny gaźnik Briggs & Stratton, wyprodukowany w Stanach. Różnica między tymi gaźnikami jest taka, że ten kosztuje 10 dolarów, a ten kosztuje 100 dolarów. Między innymi, ale najważniejsze jest śrubka od regulacji mieszanki. Tutaj tej śrubki nie ma, widzicie? Nie ma jak wyregulować mieszanki. I o to mi chodziło, dlatego kupiłem ten gaźnik. No, także no oryginalny, no. Mówię, różnica w cenie 10 razy więcej, ale bez przesady, nie można robić gaźnika bez regulacji mieszanki. Także tak to wygląda, to będziemy robić. Czekam jeszcze na oryginalne sprężyny do tego. A, tu jeszcze powinna być jedna, o nie, to krótka sprężyna jest tam na dole, to niepotrzebnie kupowałem. Czyli tylko tą długą sprężynkę nam tu brakuje. To muszę wyczyścić i zmierzymy kompresję i zrobimy leak down test. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Nie wiem, jak to po polsku się nazywa, dlatego mówię leak down. A w motorze tutaj to ja tylko dałem silikon, uszczelniacz RTV, RTV Silicone Gasket Maker się nazywa, bo te chińskie uszczelki to sobie można w dupę wsadzić naprawdę. Ciekł mi olej i dałem uszczelniacz, dokręciłem troszkę i teraz jak przyschnie, to go dokręcimy całkiem wtedy tą miskę. Powinno nie ciec teoretycznie. Dobra, mamy podpięty zegar. Kurde, nawet nie mam jak teraz się dostać tam. Bez maski trochę lepiej. Akumulator pada. Ale już chyba widzę, że jest bardzo nisko.
Bardzo nisko. Dobra, podpiąłem akumulator i tyle mamy kompresji. 90 PSI, barów 6 z kawałeczkiem. A wydrukowałem sobie książkę, bo przypuszczam, że ta kosiarka będzie ze mną już na długie lata. Dlatego tu sobie wydrukowałem, mamy wszystkie z częściami, każda jedna część i rozpisane. I tutaj mamy Operator's Manual, także szukamy teraz, ile ma być kompresji. Ciekawe, czy tu będzie kompresja właśnie. Tu mamy zawory, jakie mają być przerwy między zaworami. Spark plug gap, o ile oleju wchodzi. Tu, ok, to tu mamy 500 cc. Mamy ten 3, bo mamy 540, czyli ten niżej tutaj. Ale nie widzę, ile ma być kompresji. Trzeba będzie zgooglować. No dobra, zgooglowałem. Tutaj wam wkleję, co zgooglowałem. I jest bardzo dobrze. Mi się wydawało nisko, no bo wiecie, ja w trochę innych zabawkach mierzę kompresję. Niektóre motory też mają dekompresor, także to jest ciężko wszystko. Każdy inaczej, nie? I tutaj jednak te 90 PSI, czy te 6 barów, to jest, pisze, że jak prawie nowy, nie? Czyli dobra jest kompresja. A to zrobimy jeszcze ten. Zrobimy ten leak down test. Kupiłem tester, zobaczymy. Proszę, mamy. I tutaj podobnie jak z testerem kompresji, tylko że dajemy ciśnienie. Najpierw trzeba ustawić ten, jak jest TDC po polsku? Przepraszam, nie wiem, naprawdę. Żeby tłok był u samej góry na tym. Top dead center, no wiecie, o co chodzi. Spróbuję na ten śrubokręt. Ostatnio mówiłem, że tak się nie powinno, tak mówili, ale i tak spróbuję. Wydaje mi się, że mam ten top dead center. Tłok jest. Tak ustawiłem, ale nie ma żadnych znaków ani nic. Kurde, to jest ciężko. Dobra, to teraz podpinamy ten sprzęt. Ok, i co robimy? Dajemy ciśnienie na cylinder i sprawdzamy, jakie mamy na cylindrze. Ale gdzieś nam ucieka. No i mamy. Nowa ceweczka. Tak jak kolega mówił, na wizytówki. <laughs> No i wizytówki do czegoś się przydały. Jeszcze paliwo. O, stój.
Dobra, to trzeba poprawić. Nowy gaźnik. Oryginalny. Zobaczymy, jak to będzie chodzić teraz. Nie odpali, ledwo kręci. A dalej, ja nie wiem, jak ja ostatnio regulowałem te zawory. Zawór ssący miałem za ciasno w dalszym ciągu. I teraz jak na przykład ustawiłem tłok u samej góry i puściłem ciśnienie, to mi cofało silnik, aż zaczęło wyrzucać, aż wcisnęło zawór ssący właśnie i zaczęło mi ciśnienie iść przez gaźnik. <clears throat> O, ale chodziło już, ale dalej było za ciasno i trzyma ciśnienie, pierścienie trzymają ciśnienie. Zobaczymy teraz. No mówię, jeszcze akumulator mi trzeba, ale to jutro już pojadę. Okej, no i nowy akumulator się spisuje. Trochę mi się wykapało, jak ściągnąłem pokrywę zaworów na wydech. Wysechł olej. Damy się mu wypalić. Może to to, bo tak jak już pali, to ładnie pali. Czemu on zawsze ssanie? Już jest ciepły i dalej ssanie potrzebuje. Już rozumiem, o co wam chodziło, że się silnik w drugą stronę kręci. Tak na nagraniu wygląda. Ale jakby mniej dymu. Samego wydechu dymu nie ma, tylko tylko się wypala. Tak wygląda to, jak czasem na nagraniu, jak samochód jedzie, się wydaje, jakby się koła do tyłu kręciły. To dlatego. Ale kurde, no wygląda wszystko dobrze teraz. Zarąbiście. Zobaczymy, no pojeździmy, zobaczymy. Jeszcze co mi zostało, to podpiąć te noże. No i na tym gaźniku już nie skaczą tak obroty, jak pewnie niektórzy zauważyli. Ja tylko nie wiem, gdzie ta sprężyna się podpina. Kurde, muszę... Nie wiem, czy ona gdzieś tam wchodzi. Ona jest od tego, od noży. No muszę znowu pogooglować, zobaczyć, jak to idzie. Ani nie kopci, ani nie skaczą obroty i kosi. Patrzcie, jak ładnie skosiłem.
Chyba udało się rozwiązać wszystkie problemy. Ta linka to się nazywa sprzęgło, w ogóle tak przynajmniej po angielsku, clutch. Clutch cable, tak. I ona idzie tak. Tak idzie tu, od tej rączki. Tu, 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 tu zakręca. Tu i sprężyna łapie tam. I tak, a wygląda, jakby ten pasek był, kurde, luźny, ale kosi. Nic, niech będzie. Pasek też jest na masce, numer paska, ale chyba osiągnęliśmy sukces w drugiej części tego, kurde, sprzętu. To wyczyściłem wszystko szczotką drucianą. Cewka nowa, gaźnik nowy i, kurde, zawory <laughs> dopracowane. I wszystko gra. Jeszcze trzeba będzie nowy olej zarzucić i tyle. I kosimy, na sezon gotowe. A tu mi wyrzucało olej, patrzcie, tu znowu pochlapałem, o. A było niedokręcone, cały czas było otwarte. A jeszcze tu muszę dodatkową dziurkę na to zrobić. Nie wiem, może kiedyś się trafi taka pokrywa. Gdzie ta pokrywa jest? O, tu. Jak się trafi taka pokrywa. Chociaż pokrywa jest dobra, to też będzie miała dwie dziurki. To ma odłamane, a to ja zrobiłem. No i tu też zrobię dwie i też złapię na trytkach. Dobra, zakładamy i koniec. Także no tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Kosiarkę uznaję za zakończoną i będę update'ował w sezonie. Także trzymajcie się.